Dlaczego toksyczna osoba nienawidzi empaty? Powiedziałbym, że jest to dynamika miłości i nienawiści. Toksyka pociąga empata, ponieważ empata ma cechy, których toksyk nigdy nie będzie miał. Popapraniec myśli, że poprzez uwięzienie empaty oraz kontrolowanie i opętanie empaty, cechy empaty przejdą na popaprańca. Problem w tym, że toksyk nie jest w stanie posiadać takich cech jak empatia, spełnienie, szczęście, zdrowie czy w ogóle relacje. Osoba zaburzona szybko zdaje sobie sprawę, że empata ma cechy, których nigdy nie będzie mógł mieć. Toksyk zaczyna nienawidzić empaty za jego cechy, a jedynym sposobem, w jaki toksyk wie, jak sobie z tym poradzić, jest zniszczenie empaty. Od czasu do czasu popapraniec spotyka superempatę, czyli przebudzonego empatę, który rozumie grę narcyza. Superempata ma wyjątkową zdolność odzwierciedlania tego, co narcyz robi innym, co może mieć na niego niszczycielski wpływ.